5 zachowań, których toksyk nie może ukryć. Źli ludzie potrafią być mistrzami kamuflażu. Uwodzą, olśniewają, budują fasady. Ale nawet najsprawniejsi aktorzy popełniają błędy. Ich prawdziwe ja zawsze wyłania się w najmniej oczekiwanych momentach. Oto 5 zachowań, których toksyk nie jest w stanie ukryć. Jeśli je rozpoznajesz, czas przestać wierzyć w sztuczki. Po pierwsze, ja, tylko ja i jeszcze raz ja. Monologi zamiast dialogów. Toksyk nie prowadzi rozmów, on je monopolizuje. Jeśli temat nie dotyczy jego, jej osiągnięć, problemów czy wyjątkowości, szybko traci zainteresowanie. W dialogu przypomina sportowca, który nie podaje piłki. Zawsze musi strzelić gola. Dlaczego tego nie ukryje? Bo głód podziwu jest jak głód powietrza. Nawet jeśli próbuje słuchać, po chwili wróci do opowieści o sobie, nawet kosztem twoich emocji. Test? Opowiedz o swoim trudnym dniu. Jeśli odpowie, a to nic, posłuchaj, co mi się dzisiaj przytrafiło, masz jasny sygnał. Po drugie, czy ty naprawdę tego nie widzisz? Czyli gaslighting w akcji. Człowiek nikczemny manipuluje twoją rzeczywistością, by zawsze mieć rację. Jeśli mówisz, obiecałeś, że to zrobisz, on, ona odpowie, ale ja nigdy tak nie powiedziałem, chyba coś ci się pomieszało. To gaslighting. Technika, która ma cię przekonać, że twoje uczucia i wspomnienia są błędne. Dlaczego tego nie ukryję? Bo potrzebuje kontroli. Nawet subtelne kwestionowanie twojej wersji zdarzeń to dla niego, dla niej sposób na utrzymanie władzy. Uwaga, jeśli często czujesz się zdezorientowany, zdezorientowana po rozmowie z kimś, to czerwona flaga. Po trzecie, jak śmiesz mnie krytykować? Furia na punkcie ego. Nawet delikatna krytyka wywołuje u manipulatorów reakcję jak przy apokalipsie. Mogą wpaść w szał, obrazić się na tygodnie albo udawać ofiarę. To dlatego, że ich ego jest jak bombonierka z dynamitem. Kruche i wybuchowe. Dlaczego ona, on tego nie ukryje? Bo ich poczucie wartości jest iluzją. Każda krytyka to zagrożenie dla misternie budowanego wizerunku. Przykład. Jeśli po zwykłym nie podoba mi się ten pomysł, słyszysz nikt mnie nie docenia, to narcystyczna rana. Po czwarte, wszystko mi się należy, czyli król, królowa świata. Popapraniec wierzy, że reguły są dla innych. Parkuje na miejscu dla niepełnosprawnych. A przecież to tylko 5 minut. Spóźnia się na spotkanie, Miałem ważniejsze sprawy. To nie brak manier, to przekonanie, że jest ponad normami. Dlaczego tego nie ukryje? Bo jego poczucie wyjątkowości jest jak niewidzialna korona. Nawet gdy stara się być uprzejmy, w końcu pokaże, że jego jej czas, jego potrzeby są ważniejsze. Po piąte, twój ból? Nie mój problem. Zimny kompas emocji. Toksyk nie współodczuwa, on symuluje. Gdy płaczesz, może przytulić cię dla wizerunku, ale w głowie liczy minuty. Jego empatia to teatr. Scenografia bez aktora. Dlaczego tego nie ukryje? Bo prawdziwe współczucie wymaga skupienia na innych, a toksyk skupia się tylko na sobie. Test. Opowiedz o osobistej porażce. Jeśli odpowie, ale przeżyjmy to, jak wspaniałe jest moje nowe auto, to znak. Co dalej? Jeśli te zachowania brzmią znajomo, pamiętaj, manipulator nie zmieni się bez terapii, a i to dzieje się rzadko. Twoja rola? Nie dać się wciągnąć w jego jej grę. Stawiaj granice, szukaj wsparcia i obserwuj, bo każda maska, nawet najtwardsza, w końcu pęka. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.